Opowiadał im też przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie?
Liturgia godzin jest nieustanną modlitwą Kościoła, które jak wdowa z Ewangelii woła do Chrystusa oblubieńca na całym świecie. Zaczyna nowy dzień na przykład geograficzny w Nowej Zelandii, daleko, daleko. Wspólnota sióstr benedyktynek w Auckland budzi się w środku nocy, aby chwalić Pana, recytując godzinę czytań. Później tak samo w innych krajach i miastach. Tokio, Bombaj, Jerozolima, Warszawa, Addis Abeba, Londyn, Lome, Caracas, San Francisco. Na zakończenie dnia, już w nocy, siostry karmelitanki Boże odmawiają komplety w Honolulu, w Hawaii. Od początku do końca dnia w każdej wsi, z każdej wsi i miasta wznoszą się do nieba jak kadzidło modlitwy błagające miłosiernego sędziego. Kościół jest wdową dzisiejszej przypowieści. Jak możliwe, że Chrystus nie usłyszał okrzyku ukochanej oblubienicy? Czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych? Kapłani także modlą się brewiarzem od rana do wieczora. A teraz coraz więcej świeckich się łączy do liturgicznej modlitwy Kościoła. Oprócz tego kółka różańcowe z całego świata tworzą okrągły wieniec modlitwy. Cały Kościół razem z Jezusem modli się do Boga Ojca. Także dzisiaj, w tej samej niedzieli, po całym świecie będzie ogłoszona przypowieść o błagającej wdowie. Kościół które zbiera wszystkich ludów, jest słuchającą wspólnotą tego wspaniałego opowiadania Jezusa. Biedni i bogaci, biali i czerwoni, młodzi i starsi, nauczyciele i uczniowie, więźniowie i stróżowie, do wszystkich osobiście zwraca się Jezus i mówi: czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Szczęść Boże.